Ohio, jestem Tosirko, a to jest Call of Duty, odcinek pięć.
Welcome to Detroit! Two and a half million people live in camps just like this one.
Tym razem, tak jak widać, przenosimy się do Detroit.
No fucking holiday. But they got food, water, security, all courtesy of Atlas. Now, the K V A have the balls to move in next door.
Bardzo fajnie, że możemy pozwiedzać niektóre miasta.
Fuck me.
Tak, tak, powinienem tutaj czytać dokładnie to, co gadają, ale jakoś sobie radzę z tymi misjami.
You look like shit.
twenty-two days straight. K V A doesn't take a break. Neither do we.
Copy that. They were gonna start moving people back in next month.
Tam na filmiku widać, że zaatakowali bardzo dużo miast na całym świecie.
Then the K V A showed up. Now everything's on lockdown.
They're protecting our target. We still locked in on him?
Doctor Pierre Danois. He's in the Midtown Hospital.
I z pomocą przyszedł Atlas.
Where's he? Four years of hunting down Hades, and his right-hand man turns up at our doorstep.
Minęło kilka lat od czasu naszej poprzedniej misji,
Fucking brilliant.
więc troszeczkę w tym świecie się pozmieniało. Tam ktoś kogoś gonił.
Reach? I'm sure we...
Hope, nadzieja, bezpieczeństwo i progres, rozwój. No, widać, że Atlas ma dalekosiężne plany. I ten cały kryzys troszeczkę mu w tym pomógł, więc... Hmm. Ja mam tutaj taką teorię spiskową, że za tym całym atakiem tego K V A, czy tam tego Hadesa stoi Irons. Może to zbytnio wyciągnięte wnioski, ale mam takie wrażenie.
For isotopes. Please wait.
What the hell are the K V A doing in Detroit, boss?
An empty city without police or eyewitnesses.
Fajne skany.
Good place to hide something. Or someone.
Clear. Good luck out there.
Gideon.
Torres, we set?
Uh, good to go. Bikes are prepped. Timeline is locked in.
All right, saddle up.
Tak trochę głupio teraz to wygląda, idziemy i to wszystko. Star Warsowe motocykle.
Get on the bike.
Trochę takie Star Warsowe.
Let's hit it, Mitchell.
Latające. Będzie zabawa.
Keep it on auto.
Bravo two one. Doctor Danois's holding position at the hospital. Clock's ticking.
Copy, Prophet. Hitting checkpoint blue.
Chciałbym sobie czymś takim polatać, ale niestety gra mi to uniemożliwia.
Capture only. Need him to buy eight.
Roger. Bravo out.
Lot jest automatyczny. I jeżeli na tym jest koniec naszego lotu, to trochę głupio.
Name and order number.
Gideon, order five five two seven.
E, fajny koleś.
Order. Got four operatives on bikes heading in. Mission order five five two seven. Okay, you're good. Open it up.
Niezłe kombinezony mają chłopaki. Chyba że to roboty.
Prophet, Bravo two one. Moving past phase line Delta. Stay locked on.
Co, jesteśmy teraz w bardziej zagrożonej części Detroit?
Can't believe this is Detroit. It hasn't changed that much.
Okej. To wygląda dosyć, tak powiedziałbym, tragicznie. No i dalej nie mogę sterować tym motocyklem. Co mi się w żadnym stopniu nie podoba.
Link up point ahead, twelve o'clock. Prophet, Bravo two one at link up point. Stand by.
Standing by, two one.
Mitchell and I are taking the north side. You two are south. R V on Bates Street.
Roger that.
No okej, teraz mogę używać broni, ale dalej sobie nie polatałem.
I S R detecting movement. Northwest at a hundred meters from your position.
No.
We'll keep our heads on a swivel.
Głupota. Idź, bo ci w dupę strzelę, jak będziesz tak powoli szedł.
Clean up vehicle ahead. No one's supposed to be in this sector.
Może na kuckach będę szedł szybciej.
To your R O E. Maintain stealth.
Znaczy wolniej. Halo?
Prophet, we're at Checkpoint Blue. Moving through the school.
Copy. They're tracking
Czysto. Możemy iść.
Okej. Zgaduję, że tu któreś drzwi będą otwarte.
Shit.
Przynajmniej przestaję być dźwiernym. Sami otwierają teraz drzwi, a nie każą mi tego robić. To jest plus.
Fuck me.
Czuję się troszeczkę jak na statku, na stromu.
Joker, we've got bodies. Looks like a clean-up crew. Hazmat suits missing.
Gdzie nasz obcy poszukuje.
Treat all hazmats as hostile.
Copy.
If the K V A have been operating in disguise, there could be more of them than we thought.
Pełno ciał. Nikogo żywego. Ciemności. Tylko latarka.
Mitchell, get the door.
I absolutna cisza. A dopiero powiedziałem, że przestaję być dźwiernym, no niestety.
Up the stairs.
Poprzyglądam się twojemu egzoszkieletowi. Fajny czerwony jest. Ale w sumie wolałbym taką zbroję, jak miał tamten koleś przy bramie.
This way.
Pełno tu szkła leży, innych takich elementów. Jesteśmy w szkole.
Pass.
Ups.
Mitchell! Mitchell! Hold tight. I'll try to get down to you.
Uuu. To nie było przyjemne.
Bollocks. If you can, push to the south side. Link up there.
E, okej. To ja...
Mitchell, I'm seeing a lot of movement. Stay hidden.
To ja się będę kierował. Zobaczył mnie, nie mam czym go załatwić. Mogę tylko uciekać. Dobra, dobij mnie koleś. Bo to nie ma sensu.
Mitchell, I'm seeing a lot of movement. Stay hidden.
Chyba tak będzie najbezpieczniej to przejść <laughs> na leżąco. Ups. Odwróć się, koleś. Zanim twój kolega przyjdzie. Uuu. Mówiłem, że czuję się troszeczkę jak na, na stromo. Muszę iść po cichu, tak żeby mnie nie zauważyli. A najlepsze jest to, że muszę iść za nim. Uhu. Ja nie mam dosłownie nic. Ani noża, ani nie mogę z ręki gościa ubić. Klimat niezły. Wow. Uhuhu. Cegłą? Serio? Nic lepszego nie było? Tylko cegłę trzeba było wziąć.
No, teraz przynajmniej mogę ich
I'm external. Bottom of the fire escape.
eliminować. Dwie bronie to dobra rzecz. Przyda się.
Mitchell, down here. Thought you were compromised. Patrol, up ahead. Need to accelerate our timeline. Get ready to drop 'em. On you. More on the way! Kick it off!
Co jest? No to zepsułem tą misję doszczętnie.
Patrol, up ahead. Accelerate our timeline.
Zaskoczyły mnie psy. Przepraszam bardzo za to.
Get ready to drop 'em. On you. More on the way! Kick it off!
Momencik. Proszę bardzo, i po pieskach. Tak się to robi. O, fuck, ale was tam jest. No to chyba powinno większość z was załatwić. Uh, to było dość ryzykowne i kończące cały, cały mój zapas granatów. Ale w pewnym sensie się udało. Nie no, te psy są małe, szybkie, do tego tak ciężko z nimi idzie.
Joker, I need a sit rep.
We're at the checkpoint on Bates Street. Got K V A everywhere.
We're almost there.
A ko- tu kolejna mapa, w której jest ciemno jak cholera. A tu amunicja. Może jakieś granaty sobie uzupełnię. Jak najbardziej.
Chyba w złą stronę koleś się patrzył. A to już nie była szyba kuloodporna, ale na innej mapie owszem. A ten skurczybyk jeszcze żył. Łapcie. No przeładowuj. Ech. Tak, wiem, że było spowolnienie, które spowodowało, że przeładowanie trwało dłużej, ale to i tak troszeczkę za długo. Załatwię to w ten taki szybszy, bardziej wybuchowy sposób. Widziałem chyba coś lepszego. Może mi się tylko zdawało. Uhuhu. Okej. Jak się wychodzi ze spowolnienia, to potem jest jazda totalna. Żebyś tak podszedł do niego i go dobił.
There they are. Let's move.
Zepchnął mnie, co za cham.
Status on the doctor.
Biometric trace has a lock on him. Still at the hospital.
Good. We need to get off the X. Move out.
Okej.
No cover on the street, boss.
The ambulance! That's our cover! one hundred meters.
Go.
Joker, cover us!
Bosko. Chyba ktoś miał tu osłaniać, tak? To po zbóju osłania. Czasami mnie wkurza to. Okej, idziemy dalej. Zabił mnie głupi granat, no. W tej misji padłem więcej razy niż w całej grze. Po prostu dobijające momenty są czasami. Okej. No. Co?
Hostiles on the walkway.
Zabił mnie kurde granat znowu. Ta misja mnie troszeczkę zaczyna wkurzać.
eleven o'clock. Entry point to the right.
Nie no, serio, są misje, które naprawdę idą strasznie.
Doctor's close. Second floor, north corner.
Alive at all costs.
Kurde, po jakiegoś doktora idziemy? Wszystko jakieś zrąbane.
Flashbang!
Oczywiście ja się musiałem na to nadziać i obrywam najbardziej. A tu znowu kuloodporna szyba. Wydawało mi się, że do gościa strzelali. To tak na wszelki wypadek, jeśli ktoś jeszcze tutaj by był.
This is it. Mitchell, hit the door.
I znowu jestem odwierny. Hu, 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 hu. Okej.
Don't shoot! Mitchell, grab him.
Czekaj, czekaj, coś tu widziałem. Teraz mogę. Spoko.
Seen your pal Hades recently?
I won't talk.
Yeah, that's what they all say. Just before the screaming starts.
Aha, no to już wiem, o co chodzi z tym doktorkiem.
You think this will change anything? You have no idea what he's capable of. You are all dead. We are dead. Dead!
Not today.
Bag and drag him.
With pleasure.
Mitchell, on me.
Mm, Okej. Co, tak szybko go tu przyniosłeś? No nie, tego nie masz. Metro! U! To chyba był zły pomysł spróbować skoczyć na górę. I tak się nie da.
Serio? Znowu ja? A tu Chuck Norris przyjdzie. Nie, nie. Jakiś niewidzialny oddział.
Reactionary forces are inbound. We got you covered. Now you take the doctor and move out while you can.
I'd like to know who's watching my back, mate.
That's classified, mate.
Sure we're okay with this, boss?
Not sure we have a choice.
Ściśle tajna, ściśle niewidzialna jednostka. Ja chcę do niej należeć.
The hell was that?
Fuck knows. On the bikes, move.
Dacie sobie w końcu na tych motorach polatać, czy nie?
Go, go, go!
Bo do mnie strzelają. Yeah! Uhu! Można latać.
Watch it!
Ale wolałem, jak nic do nas nie atakowało, a nie teraz, kurde, wszyscy do nas strzelają, to jeszcze z rakiet. Wow! <laughs> Okej. Dobra. Trzymać się prawej strony. Wow. <laughs> Cholera. A, przeleciałem. Okej. To wiem, żeby się trzymać prawej strony. Uhu. Ładnie. Chciałbym wiedzieć, czy tu jest jakiś turbo, bo nie zauważyłem. Uff. Serio? Serio, chłopaki?
Nice.
Prophet, target is secured. Taking him in for interrogation.
Okej, zmieniłem zdanie. Chcę taki kombinezon. Okej. Tam pokazałem po czwartym odcinku troszeczkę ulepszeń, ale rozdaję punkty. I teraz pokażę, które statystyki te punkty rozdaję. I rozdam jeszcze dwa punkty, które mi tutaj zostały, ponieważ no, pasowałoby to rozdać, przydają się. Dam tutaj granaty taktyczne. Bardzo przydatna rzecz. Później będę rozwijał te wszystkie inne rzeczy. Pierwsze punkty. Jeszcze troszeczkę tego mam. Ale w tym momencie kończymy ten odcinek. Ja pozdrawiam. Cześć, pa pa.